Lecę, lecę, pędzę. Dzień dobry, lecę i pędzę do Agaty i jej córeczki Helenki. Dlatego, że one mają mikrusi balkon i na tym balkonie nic się nie dzieje. A jak ja gdzieś pójdę, to od razu się zacznie dziać, więc chodźcie za mną, porobimy coś fajnego.
Jesteśmy na Ochocie, w budynku dość starym, z lat sześćdziesiątych. Mieszkam tu ze swoją córką Helenką. Wcześniej mieszkali tu moi dziadkowie i ja wychowywałam się jako dziecko.
Mam na imię Helenka. Mam sześć lat i po wakacjach pójdę do szkoły.
Mój balkon dzisiaj wygląda nie najlepiej, znaczy jest totalnie pusty i strasznie brakuje mi na nim kwiatów.
Balkon moich marzeń by wyglądał, żeby był cały w kwiatach.
Chodź, dawaj.
Ciekawe.
Zobacz, kto to.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, kochanie moje.
Chodź, Helenko, tutaj.
Chodź tutaj do mnie. Kim ty jesteś?
Ja jestem Helenka.
Dzień dobry, ja jestem Ula. Cześć, Agatko, dzień dobry.
Cześć, miło mi.
Jak się miewacie, dziewczyny?
Dobrze.
Dobrze? Może być dobry dzień? No to super. Helenko, ja słyszałam, że u was jest jakiś balkonik i on taki nie jest za specjalny.
Już pani pokażę.
Już pani pokaże. Chodź. A, biegnę za tobą, biegnę. No dobrze, czyli to jest nasz balkon.
Cię puścisz mamę.
Tak. Patrz, zmieściłyśmy się we trzy. <laughs>
Wcale nie jest aż taki mały.
Betonowa podłoga.
Tak.
Szału nie ma.
No nie.
Bariereczki cieniutkie, ciężko na nich coś powiesić.
Tak.
Miejsca tak średnio. Co? Myślicie, że się coś da, coś tu wyczarować? Tak, tak.
Mamy nadzieję.
Ale za to widok piękny. Zobaczcie, jak to jest zielono.
No widok jest piękny.
Pięknie. O, i sąsiedzi mają kwiatki. Hmm?
Tak.
No dobrze. Słuchajcie, to umowa jest teraz taka. Ja zostaję tutaj całkiem sama, bo to ma być dla was niespodzianka.
Mhm.
Helenko, zgadzasz się? To teraz, kwiatuszku mój, czy ty zrobisz jakąś małą niespodziankę dla mnie? Czy jest coś, co by mi mogło sprawić przyjemność?
Będzie.
Będzie? To wy, dziewczyny, idziecie szykować swoją niespodziankę, a ja szykuję moją. O, komuś się spieszy. Do zobaczenia.
Dobrze, do zobaczenia.
My się zabierzemy za ten balkon e, do roboty. Bardzo dużo tego nie będzie, ale zaczniemy od podłogi. Dlatego, że podłoga tutaj jest betonowa, jest brzydka, jest e, niefajna i nie dość, że niefajnie wygląda, to pewnie jeszcze się paskudnie nagrzewa. W związku z tym tutaj wyłożę takie gotowe panele, które nadają się na tarasy, balkony, um, które nam wyściełają tą podłogę. Będzie zupełnie inaczej, od razu zrobi się przytulniej.
Druga rzecz, która musi tu być na zamówienie dziewczyn, to oczywiście kwiaty. Więc wywiesimy tu piękne doniczki, ale będę chciała, żeby te kwiaty były spójne kolorystycznie. Będzie biel i zieleń, żebyśmy tutaj nie nakręcili za dużo kolorami. Kolejna rzecz, która tu się musi znaleźć, to jest różyczka, którą zażyczyła sobie Helena. Różyczka musi być różowa, bo mówiła, że lubi róż i ta różyczka stanie w tym kąciku albo w tym w specjalnej donicy. No i idąc dalej, chciałabym, żeby tu było takie miejsce, żeby sobie usiąść. Kupiłam więc mnóstwo pięknych poduch, do tego maciupeńki stoliczek, na którym będzie można sobie postawić lampkę wina albo soczek, kubek z czymkolwiek e, i będą sobie dziewczyny mogły tu urzędować od rana do wieczora i będzie im bardzo przyjemnie. To będzie szybka metamorfoza, idę po moje płytki, żeby to wyłożyć i będziemy działać od razu. No to mam swój parkiet. Opla! Słuchajcie, parkiet polega na tym, że to są takie drewniane elementy, składają się z podstawy, która jest wykonana z plastiku i z tej wierzchniej części, która jest po prostu dobrze zaimpregnowanymi deseczkami. Co robię? Złączam jedne z drugimi. Mam tu, że tak powiem, końcówki damskie, czyli z otworkiem i końcówki męskie, czyli z bolczykiem. Muszę połączyć jedne z drugimi, tak żeby to stanowiło całość i się nie przemieszczało. Natomiast jeżeli mam jakieś troszkę nie do końca wymiarowe miejsce, mogę sobie spokojnie odciąć taki jeden fragment, albo dwa, albo trzy i dopasować. Ja tutaj zmieściłam w poprzek dwa takie kafelki, a trzeci, taki malutki, musiałam sobie po prostu przyciąć i to jest gotowe. Więc teraz je po prostu tylko na, najzwyczajniej w świecie poukładam. Taki zestaw możecie kupić sobie w Jysku bez najmniejszego problemu i położyć gdzie tylko chcecie, nawet na mikrusim balkoniku, a to już robi dużą różnicę. Zobaczcie. Aj, czekajcie, bo przyniosłam Los Kwiateros. Los Kwiateros wyglądają tak. Ponieważ balkon ma południową orientację, to Los Kwiateros będą takie, które wytrzymają nam tutaj upały. To są surfinie, takie bardzo drobniutkie. Surfinia zniesie absolutnie wszystko, trzeba ją tylko podlewać, kochać i o nią dbać. Druga rzecz, którą tu mam, zabijcie mnie, ale nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Na pewno napiszecie mi w komentarzach. To jest takie coś zielone, co bardzo intensywnie pachnie i odstrasza komary. To się rozwija jak złe. Po prostu zarośnie nam tu wszystko aż do sąsiadów piętro niżej, więc będzie wyglądało pięknie. Do tego po środku welon panny młodej. To też się pewnie jakoś fachowo nazywa. Z łaciny Pluplarus rosmarus vulgaris <laughs> albo jakoś podobnie. Tak czy siak to wygląda bardzo ładnie, bo fajnie jest, jeśli mamy liściaste rośliny, obok posadzić coś, co trochę kwitnie i pamiętajcie tylko o jednym, jak nam coś przekwitnie, to my to pach, urywamy i dbamy o to, żeby stare kwiaty tutaj nie leżały, tylko żeby roślina pędziła wszystko w, kwiat, w kwitnienie, w nowe kwiatki i żeby cały czas wyglądała ładnie. Jeszcze jedna doniczka. Momencik.
Tada! Bardzo proszę. O, wszystko wygląda, tu się łamało. Naprawdę pięknie. I ja już teraz też wyglądam pięknie. Góra zrobiona, podłoga zrobiona. Co po środku? Zaraz Wam pokażę. Właśnie przyniosłam wyposażenie balkonu. <laughs> Wiem, wiem, może nie jest imponujące, ale balkon też nie jest imponujących rozmiarów. Co z nim robimy? E, po prostu robimy z nim taki elegancki, fajny i piękny buduar, który się będzie składał z ogromnej ilości poduch, poduszeczek i poduszek. O, mamy zieleń, o której Helenka mówiła, że ją lubi. Poukładamy to tutaj pięknie. O, będzie się można oprzeć, rozkokosić, rozgogolić. A kiedy przyjdzie pora i będzie chłodno, to będzie się można także przykryć. Natomiast dziewczyny dostaną ode mnie coś jeszcze. I co poda mi zaraz Ludwika, tylko się odwróciła i nie mogę dać jej tej e, szansy. Rączka Ludwiki jest nieodzownym elementem coraz większej ilości odcinków i Ludwika teraz sięgnie po mój szary wór i poda go mi bezpośrednio na plan. Po co mi szary wór? Ano po to, że niestety um, tego typu poduszki nie mogą sobie leżeć na tym balkonie całymi dniami. W związku z tym dziewczynki, kiedy się już zmęczą siedzeniem i będą miały dosyć i będą się obawiać tego, że może być wilgotno w nocy albo będzie padał deszcz, wrzucą wszystkie te poduszki do tego wora i wstawią go sobie do pokoju i on będzie sobie spokojnie czekał na następny piękny, słoneczny dzień na balkonie. Więc wór oddajemy na razie. Za to zaraz na plan wjedzie ostatni, kluczowy element. Powiem Wam, że jak na balkonik, który ma pół metra na metr, ja się urządziłam tutaj bardzo wygodnie. Mam mięciusie poduchy, z którymi e, mogę się tutaj mościć, opierać i na nich siadać. Mam kocyk, gdyby zrobiło mi się za zimno, ale to raczej nie dzisiaj. Mam różę, dlatego że takie było życzenie Helenki. Zobaczcie, to jest róża, która ma takie piękne, pełne kwiaty i one bardzo intensywnie pachną, więc to będzie absolutne szaleństwo. No i mam tutaj obok podręczny krzesełko, stoliczek. Na tym stoliczku, krzesełku mogę sobie położyć lampkę winka albo filiżankę herbaty, ale mogę też sobie na nim usiąść, gdybym takie miała marzenie, żeby sobie siedzieć troszkę wyżej. No dobrze, dwie dziewczyny tutaj się zmieszczą spokojnie i będą sobie mogły podziwiać zachody i wschody słońca, jeśli tylko będą miały na to ochotę. Więc myślę, że to już pora na to, żeby zawołać moje bohaterki.
Prosto, prosto, idziemy, idziemy, idziemy. Stop! Uwaga, trzy, cztery!
O wow! O wow! <laughs> Ale mama się cieszy! Ale super, co, Helena? Ja aż mam gęsią skórkę. O Jezu, ale cudnie.
A my mamy dla pani niespodziankę.
Najważniejsze, prawda?
Oczywiście.
Tak naprawdę to dla wszystkich
Ja...
Dla wszystkich
niespodziankę.
Ich niespodzianka.
niespodziankę, najlepszą na świecie.
Czy mogę?
Tak! Słuchaj, to jest pomyślane tak, żebyś sobie tu siedziała. Możesz siedzieć na krzesełku, ale możesz też siedzieć na podusiach.
Aha. Aha. Nie no, te podusie są takie, że...
A na krzesełku wtedy trzymać sobie e, kieliszeczek albo kawusie.
Kawusie.
Dokładnie tak.
Dasz radę ją donieść?
O, ja ją biorę na chwilę, dziękuję. Sama ją zrobiłaś?
Tak.
Sama, samiusieńka.
Rewelacja. Postawcie ją obok na szklanki.
Jeszcze coś.
To jeszcze szklaneczki poprosimy. Nie no, ciasto wjeżdża, nie mogę. Wow, i to murzynek mój ulubiony z truskaweczkami, no wspaniale.
To jeszcze postawimy.
Myślisz, że się zmieści?
Myślę, że się wszystko zmieści.
No idealnie. Słuchajcie, to ja Wam teraz opowiadam. Helenko, stań koło mnie tutaj, tu, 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 tyłem do mnie, a ja będę opowiadać, dobra?
Słuchaj. Tak.
Zobacz, tu masz takie białe kwiatki, one się nazywają welon panny młodej. I jak taki kwiatek przekwitnie, chciałabym, żebyś mu urwała koniuszek, dobrze? Zobaczcie, kto już jadł murzynka. <laughs> Po drodze. I teraz tak, to są też takie listeczki, bardzo będą długie, takie wąsy rosły. To ich nie obcinaj, wiesz, niech sobie schodzą w dół takimi długimi lawinami. Surfinia wytrzymuje każdą temperaturę, tylko musisz pamiętać, żeby ją dużo podlewać, dobrze?
Mhm.
Jeśli dzień będzie bardzo gorący, to możesz ją podlać nawet bardzo wcześnie rano i bardzo późno wieczorem, dobrze?
Mhm.
To jest dla Ciebie pachnąca róża, bo słyszałam, że Ty marzyłaś o tym, żeby mieć różę.
Tak.
I ona jest w takiej pięknej donicy, która ma swoje własne nóżki. Widzisz?
Mhm.
Tutaj masz stoliczek, możesz sobie postawić szklaneczkę, lemoniadę, ciasto, co tylko sobie zażyczysz.
Mhm.
A tu jest twoje poduszkowe królestwo. Usiądź sobie teraz. Zobacz, wygodnie. Możesz sobie tu nóżki położyć.
Ja chciałam powiedzieć, że jutro do Helenki koleżanka na nocowanie przychodzi, więc już wiem, że balkon tak.
No. O, myślę, że będzie szaleństwo. Bardzo dobrze kombinujesz. Tu sobie opierasz, tu nóżki. O, pięknie. I pokaż mi, jak ty będziesz sobie tu siadała, co?
No i jak będziesz siedziała? Siadaj, siadaj już.
Siadaj sobie. Tą też jeszcze? No, będzie królewna na ziarnku grochu chyba.
No chyba tak.
Ale super, co?
No idealnie.
I są zielone, tak jak mówiłaś, że lubisz zielony, to chciałam zrobić ci zielone. A co masz pod nóżkami? Jaka jest podłoga?
Drewniana.
Drewienka są. I to są takie drewienka, w których nie ma drzazg, i to są takie drewienka, w których możesz chodzić bosą nóżką. I nagle nie mamy tej betonowej, okropnej podłogi, tylko mamy coś, co stwarza klimat i wygląda ładnie.
Super. No właśnie.
Jak Wam to wygląda?
Dobrze.
Dobrze, zaprosisz tu jutro swoją koleżankę?
Tak.
Dziewczyny, to ja wam...
Tylko żeby mi nie narozrabiała.
Żeby nie narozrabiała, koleżanko Helenki, nie wolno rozrabiać na nowym balkonie, pamiętajmy o tym. Więc życzę Wam, drogie panie, chodź do mnie, Heleneczko słodka, żebyście się tutaj dobrze bawiły, żebyście miały fajne miejsce i chciałam Ci pokazać coś jeszcze, stań przodem do mnie, tak o tu. Wiesz, po co to jest?
Nie.
A co będzie, jak będzie brzydka pogoda?
Na poduszki.
Dokładnie tak. Jak będzie się zapowiadała brzydka pogoda, to tu Ci się zmieszczą wszystkie poduszki, dobrze? Wrzucisz je tu i będziesz je miała i będziesz się mogła nimi bawić nawet w salonie albo w swoim pokoju, dobra? Tak. Czy są buziaki dla ciotki, która zrobiła dobry balkon?
Yy, tak.
No to dawaj!
No to dawaj. Dawaj całusa!
Ciocia ma dać całusek. O Jezu, jaki piękny. <laughs> Jaka ty jesteś silna! Niesamowite! Dziękuję Ci pięknie. Jesteś rewelacyjną dziewczyną, wiesz o tym?
Wiem.
No i to mi się podoba. I jeszcze pełną, pełną własnej wartości to już zasługa mamy.
Chciałam powiedzieć, mama, bardzo, bardzo dziękuję, bo to taki będzie kącik dla mamy, kącik relaksu.
Będzie, słuchaj, po, podziel się, podziel się z Helenką, która już widzę, że dobrze się tutaj czuje. Dziękuję Wam pięknie, jesteście cudowne.
My bardzo dziękujemy.
To była sama przyjemność, więc Wy zostajecie i się relaksujecie, a ja śmigam do domu trochę odpocząć.
Zdecydowanie.
Co Wy na to?
Tak.
Pioneros. Pioneros, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Buźka, pa!
Pa.
Pa!
Widzicie, nawet z najmniejszego balkoniku da się wyczarować oazę spokoju, relaksu i odpoczynku. No a propos czarowania, czy ktoś z Was miałby ochotę wyczarować mój taras? Bo właśnie nadarza się taka okazja. JYSK daje nam taką szansę. Wy wybieracie meble, produkty, dodatki, a bierzecie sobie mój taras i urządzacie go tak, jak chcecie. Zgłaszajcie się, a jeden z widzów przyjedzie do mnie do domu i urządzi mi taras po swojemu. Szczegóły tego konkursu w opisie filmu. Macie tylko cztery dni na reakcję, tylko do czwartku działamy. W związku z tym zaglądajcie szybko, zgłaszajcie się. No i kogoś z Was przywitam u siebie. Do zobaczenia. W zapisiu? Nie klaskam? Woo! Au! Bez ucha!